Nie wiem, nie znam sytuacji, jakby nie wiem, co to znaczy rzuciłeś piłką w tył głowy, nie widziałem tego. Eee, ale to też prawda, no. Jakby... Znaczy każdy, kto jest w internecie, wie, że Boxdel jest y, chorągiewką, no. Ale on chyba sam o tym mówi oficjalnie. To raczej każdy się przyzwyczaił. Znaczy pytanie, czy pozwalanie na to, żeby ktoś był chorągiewą i latał kwiatka na kwiatek jest dobre? Nie mi oceniać, nie? Chyba. Na dycy masz usunięty post? A jaki jest usunięty post? A ja nie wiem, czy to, czy, czy to jest jej ten. Ha, Sergiusz Górski. Jechać? trzy minuty te, trzy minuty temu stałem, trzydziestego pierwszego października. Chciałem cię zaprosić na ferki i coś I R L jakiś fajny potem. Yy, nie no, generalnie jakby zawsze idzie o to samo chyba, nie? <laughs> Boxdel chorągiewka i tyle, jakby to nic nowego, no. Kto robi aktualnie zasięgi, ten, ten jest, wiesz, lubiany, no. Jakby to można zawsze iść tą samym tropem. Jakby to zawsze działa tak samo, tak samo, ale to można po prostu spojrzeć na każdego w internecie, no. Jak Meduza robi teraz jakieś wyniki, to nagle wiesz, każdy jest ziomeczkiem, no a jak Meduza w, w, w internecie przez chyba dwa lata, czy nawet więcej był, nie wiem, no bardzo nisko, to jakoś nic się nie działo, no. Jeśli chodzi o jakieś ziomkowanie się. Nawet jak Boxdel przecież był z nim kiedyś współlokatorem, prawda? Był w, w, w mieszkaniu. A potem na- nawet był chyba shot, że Meduza się pyta, czemu Boxdel się nie odzywał. No jakby to wszystko mówi, no tak działa internet, tak działa ten świat. Yy, tak samo był nawet, nie wiem, był Bagietka na aferkach, była Bagietka, robił dymy w prime, no teraz już jakby, wiesz, każdy się przyzwyczaił, że Bagietka jest w prime. Był Krzypas i bo, bo był trendem na TikToku.